Halo, halo, dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy u Cindy Claim. Tak jest, zaczynamy kolejne dni z naszą Cindy. I co tutaj słychać, moja droga? Oprócz tych awansów, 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 inną pracę, inną pracą żyjesz, koleżanko. A tutaj trzeba się zająć naszą dzićką. Tu jest dzićka i dzićka chce z... Uuu, dzidzia. Chce się załatwić, także chodźmy tu. Użyj pieluszki sobie na spokojnie, tobie się chce spać. Ajajaj, jak się gdzieś miewasz, miło się znów widzieć. Co za uduchowienie. Mm, no spoko, no możesz lubić takich simów, jak ty chcesz. Skorzystaj sobie. Co, niańka znowu przyszła do nas? Ja nie wiem, nie wiem, no spokojnie. Ja w ogóle nie wiem. Nie wiem. Dobra, weź sobie szybki prysznic. Okej. Aha, ojoj. <laughs> Dobra, niech życie nakarmią, nakarmią, nakarmią. Poznawaj jedzenie z Hong, Hong, Hong. Ym, dawaj przetarte mango. Jeszcze nie, nie próbowaliśmy tego, mój drogi. A wypadałoby właśnie to spróbować. To sobie przesuńmy tutaj. No i tak, ty chcesz przyjść. No okej, no jak chcesz przyjść, no to przychodź. My się tutaj wykąpiemy. Jakbyś stąd sobie mogła już iść. Wiesz co, pożegnaj. Pójdź sobie już, wyślij do domu. Idź sobie, tak, Cindy się wykąpie i myślę, że pójdzie spać. Natomiast tak, ty sobie zjesz, okej, nakarmi cię. Jego ona będzie miała lepsze relacje chyba z tą nianią niż ze własną matką, no ale dobra, no to jak tak jest, no to. No to okej, niech tak na razie będzie. Mm, także co, jedzonko. Jedzonko, ung, ung, ung. O, i naszykowało już jedzenie dla y, naszej Cindy, tak? Rozumiem. Czemu nie mogę schować? A ty możesz? Nie możesz? A no tak, bo się zacięło wszystko. No, nic nowego. Mhm. Pranie się chyba robi. Hmm, także w porządku. No chyba jej nie do końca spasowało to jedzonko, powiem wam. Bo aż tutaj chyba wypluła, mm, tak mi się wydaje. Jest yy, cała brudno, nie postaraj się zasnąć, co ja klikam. Yy, poznawaj jedzenie. Nie wypróbowano? Domowy humus. Okej, to tak, ty się wykąpałaś, to w takim razie wiecie co, my poprosimy go, niech wykąpie cię. Wiesz, że jeszcze ją umyj.
Gaba.
Okej, a ty, moja droga, w zasadzie też możesz sobie coś zjeść, chodź, weź sobie porcję.
The best.
Dobrze, że on tu jest, naprawdę, on nam pomaga mega, mega nam pomaga. Mamy ogólnie mega dużo pieniędzy, coraz więcej Cindy zarabia. Też jak sprzedaje, wiecie, obrazy na Plopsy, to, to, to już jest w ogóle konkret. No i zastanawiam się, czy my tutaj na pewno będziemy siedzieć w tej klitce. No, niech wykąpie cię. Niech wykąpie cię, Huang.
Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No ale tak, no nie wiem właśnie, czy siedzieć w tej klitce, czy nie siedzieć w tej klitce. Co nie, Cindy? I w ogóle powinnam cię pozmieniać trochę, bo już długo tutaj jesteśmy, a wyglądasz tak samo, śpi.
Umfra. Rupna. Zo.
Okej, psinka jest ogarnięta też, także fajnie, może się iść tutaj pobawić, chodź tu, gryźć zabawkę. Okej, ty jesteś umyta, także daj się położyć do łóżka. W porządku. No, idź spać, idź. I dzidzia też. Aha, dzidzia jeszcze pielucha. Dzidzia jeszcze pielucha, daj się przebra- nie przebrać. O, trzymaj nową pieluszkę. <laughs> Richard. Richardzie, coś ty masz na głowie, chłopie. No.
Oh. Ami.
Okej, jeszcze pampersika zmieni. I będzie zwolniony z roboty, w sensie takim, że może iść odpocząć. Daj się położyć do łóżka.
Huh?
Chociaż czasem się zastanawiam, czy ja z niego nie zrezygnuję. No. Tak fajnie, jakby Cindy trochę ogarniała swoje dziecko, a nie tylko y, pomoc. No. Bo już wiecie, ona już wystarczająco, mi się wydaje, dużo zarabia, ponieważ ona już jest patronką sztuki i naprawdę dużo zarabia, jak widzicie. I tak trzy dni w tygodniu ma wolne, więc mi się wydaje, że on już nam tak do końca chyba nie jest potrzebny. Nie wiem, kurczę. Co ja myślę? Hmm.
Figurang.
W sumie można byłoby już się go trochę pozbyć.
Queba.
Odwołaj?
Seneca Feneb.
Odwołaj.
His So
Yy, dziękujemy za współpracę. Śpi. No, także śpi, śpi. Ech, on znowu przyszedł. On, on tylko jak silny. O, urodziny mamy. Ojoj. Ale fajnie, urodzinki mamy. Super, to ja się mega cieszę. Tylko, atak paniki wywołany wizytą gościa. No bo ty nie wiedziałaś, nie, że on tu przylezie. Ja się nie dziwię, ja też bym panikowała. Idź sobie daj napiwek, zwolnij. Chodź. I nie panikuj, chodź.
Amuki Gaba? <laughs> Dag
Ty więcej bierzesz. <laughs> Ty więcej wziąłeś hajsu, ty skubany, ty. No, ładnie. Dobra, niech ona jeszcze sobie się prześpi. Dzień miłości nie było do, nie należał do udanych, wcale się nie dziwię. Dobra, a ty w ogóle dzisiaj pracujesz, czy jak? Nie, no na jedenastą masz. Kurczę, no to dziedzia pójdzie do żłobka pewnie. Ale dobra, na jedenastą to wiecie co? Będziemy mogli tak czy siak sobie dzisiaj odprawić, tak czy siak. Musimy odprawić te urodziny. To może jej tatę zaprosimy, nie? Fajnie by było. Dobra, ja ją poprosiłam, żeby zrobiła tort hamburgerowy. Także fajnie, bo ona już sobie wstanie powolutku. Będzie trzeba malować te obrazy, żeby awans kolejny dostać. Dobra. Ojoj, a ty jesteś głodna.
Oj, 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 zostaw na razie ten tort. Chodź, zajmiemy się dzidzią. Yy, opieka yy, na karm, karm piersią. No, zostanie zabrana. Mhm. Na pewno.
Zebra Muko.
Okej, i następnie możesz ją już tutaj położyć.
Chumchanubu. Uh-huh.
Okej, i kontynuuj. <laughs> O Jezu, jakie rozwydrzane dziecko.
Bukara.
O. Kolejny etap mamy za sobą, moi drodzy. <laughs> Wymachy odblokowano. Super. Dobra, fajnie. Cieszę się. E, Okej. Ty już zostaw to dziecko.
Aw.
No. Jeju, co taka rozgniewana jesteś? Utrata kontroli. No dobrze, no ale nic się dzieje, nie dzieje przecież, także możesz na spokojnie sobie tutaj jedzonko zrobić. W sensie torcik. Ponieważ nasza dzidzia będzie miała urodziny, no i nasza dzidzia już nie będzie taką dzidzią. Co zacznie się robić troszeczkę też problematyczne mimo wszystko, ponieważ mamy mało miejsca w domu. No a wiecie, im dziecko starsze, tym bardziej potrzebuje jakby takiego miejsca dla siebie, własnego pokoju i tak dalej. Więc no nic, no zobaczymy. E, zobaczymy ewentualnie tutaj coś przerobić, ale chyba ja nie widzę sensu w tym. To zobaczymy. Dobra, rób torcik, rób. <clears throat> Bo fajnie byłoby gdzieś pójść. Choćby na spacer jakiś. Dobra, też musimy zaprosić. E, zaprosić wypadałoby. Już szukam, szukam, szukam. E, czy, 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 czy. O, Molly byśmy mogli zaprosić. Tak. Mm. No, Sydneya też musimy zaprosić, bo jednak to ojciec. Tatę musimy zaprosić. Gdzie jest taty dziewczyna? Tutaj Esmeralda. Nie znam Esmeraldy dziecka, nie? I to jest najgorsze. Mm, rodzeństwa nie znamy przyrodniego. Także no. No dobra. Niech będzie. Okej, i tak, tu sobie to postawimy. Mm, dodamy sobie świeczki urodzinowe. E, Okej, i wszyscy tu się e, zaraz zejdą. Richard też i...
Genzo, you
Okej. Fajnie. Wy wszyscy tacy jesteście rozgniewani.
Zambisi. Simona Sarah.
O, chyba, chyba była kłótnia małżeńska. <laughs> Obraź prosto w twarz. Nie, no bez jaj. Przyjazne. Komplementy. Powiedz, że ładnie wygląda. Ej no, podnoś ten kosz. Jezu, ale wszyscy źli.
Ale ciulki takie z nich. Ej, co wy robicie? Ej, bez kitu. E, dobra, ja nie wiem, o co one się kłócą. Podnieś. Dziećka. Um, chodź tutaj i proszę cię, użyj sobie pieluszki. Dobra, ja myślę, że nie ma na co czekać, bo tutaj, ja nie wiem, jedni się kłócą, inni się nie kłócą i tutaj taka sytuacja dziwna wychodzi. E, niekomfortowa mi się, bym powiedziała.
Bosa Shunig.
O, zaczynamy pracę za niedługo, także dobra, więcej opcji. Pomóż zdmuchnąć świeczki Emily. Dobra, już tak nie sprzątaj wszystkiego, bo czasu nam braknie.
Oh.
No.
Arsafe.
O. Śmierdzące dziecko. Ej? Serio, najpierw będziesz ją przebierać? Obserwując twoje poczynania, stwierdzamy, że kariera w mediach społecznościowych to coś w sam raz dla ciebie. Na razie nie masz jeszcze zbyt wielu obserwujących, bla, bla, bla. Na pewno nie. Postarzysz ją? Podnieś. No ej, bez jaj. Więcej opcji? Przez was wszystkich to ja normalnie do pracy nie idę. Ej, urodziny to są. No, w końcu chyba się zebrała w sobie. <laughs> Bubulku, mamy urodzinki. O! Jej, będą prezenty. Uuu. Co nie? O, takie zdjęcie sobie zrobimy. Um, dobra. Super, Emily zmieniła grupę wiekową. Ja bym chciała oczywiście niezależną. Bo tak mi będzie po prostu uh, najłatwiej. O, proszę bardzo. Super. Esmeraldo, jak tyś się ubrała, kobieto. <laughs> Skorzystaj. Zdobyła już umiejętność poruszania się, no widzicie? Nie, wyrzuć to. Dobra, i ja lecę do roboty. Mm. Ładnie.
Cabin?
Okej. Dziecko pójdzie pewnie do żłobka. Dziecko, do żłobka masz iść? Chyba. Nie? A ty? Vanessa. No imprezka jest, no możesz sobie iść stąd. Impreza, impreza, impreza. Dobra, dziwne jest to, że e, nie poszła do żłobka. Więc y, dlaczego? Y, tata w ogóle taki był zainteresowany, zauważyliście? W nosie miał swoje dziecko.
Tenepte Silib. Lane.
Czy ja ci dałam do wyposażenia śmieci? Ja, ja chciałam je do kosza dać.
Sinara.
Dobra, dziadek z nami został. Do... Aha. <laughs> Jednak nie został. Zostaliśmy sami. Ja, zostaliśmy sami. Ale jaja. No okej, dobra. Powinniśmy zainwestować w jakiś nocniczek i tak dalej, także ja sobie to ogarnę szybciutko i za chwileczkę zobaczycie, nie? Dobra, kochani, troszeczkę tutaj y, dałam, dałam łóżko, y, taką, takiego misia ozdobnego, zamek z lalkami, y, koszykówką i tutaj mamy też y, zabawki. No i nocniczek, nie? No na razie tak to, tak to wygląda, no, także nasza dziedzia jakoś za wiele tutaj też nie ma. No bo nie ma miejsca po prostu. No i kurczę, właśnie to jest ten y, powód, dla którego zastanawiam się, jak to będzie ogólnie wyglądać tutaj. Czy tutaj zostanę, zostaniemy, czy jednak nie będziemy próbować y, szukać jakiegoś innego miejsca zamieszkania. No właśnie nad tym się zastanawiam. Także zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądać, bo jak na razie to jest no, malutkie miejsce tutaj jest po prostu i tyle. Um, dobra, ty już wróciłaś do domu, także rewelacja. Przywitaj się z pieskiem, bo piesek się tęsknił się, tęskniło się. Głaszcz uspokajająco, przytul, wykąpać się musisz.
Leonard.
Poproszę o załatwienie się.
Frump frump. Yatavelk Gam.
No, przyszła się Pinka przywitać. My chcemy jeść. Amciu, amciu, także chodźmy tutaj, to sobie schowajmy na razie do lodówki.
No.
Mm. Podaj kolację, gotuj.
Yatavelk Gammon.
Weź jedzenie dla Simki. O. O, i może nuggetsy.
Uh, Yangled.
Nuggetsy z kurczaczka sobie zje. No, to sobie prześpi się troszeczkę. Chwileczkę.
Oh, Sharba.
<laughs>
Oh, nice.
O. Idźże sobie, babo. <laughs> Idźże. Dopiero co z pracy wróciliśmy, nie? Ja, buchło, buchło, wybuchowa usterka, wybuchło. Może to kable lub wyciek gazu, niedorenderowane wielokąty? Tak czy inaczej, to przerażające. Zadzwoń do właściciela nieruchomości, by temu zaradził. Ech, kurde, wszystko się psuje, nie? Pożar parceli. Ja cię kręcę. Ja pewnie... No, nie no, chyba mam tutaj czujniki. Nie mam czujników. Mam. Okej. Okay. Uciekaj stąd, idź tutaj. Greta wykryła pożar.
Aha, tu? Serio? osiemdziesiąt simoleonów, serio? <laughs> Serio? Śmiechu warte, nie? Śmiechu warte. Dobra, już wszystko w porządku. Już, już wszystko w porządku. Nie pij tego. No, no. Piesku. Już jest wszystko dobrze. Wszystko dobrze, moje drogie panie. E, połóż Simka mieli spać. Mm, ale chcę... Oj, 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 oj. Bidulka, bidulka. Chodź tutaj. Skorzystaj sobie najpierw. Chodź. A ty... O. Dobra, mamy jedzonko dla ciebie, także zjedz sobie. E, a ty również sobie coś weź do jedzonka. No. Weź sobie resztki. Amciu, amciu. Jakie złe dziecko. Wcale się nie dziwię. No. Co tutaj? Wybuch złości, czy co? Wpadnij w histerię. Dobra, idź zjeść. Jedzenie jest ważniejsze. Później się y, nauczysz. Jak się psiusiu robi. Mm, jedz. Dobra, wy sobie posiedźcie tutaj. Możesz, nie wiem, oglądaj telewizję. Okej. Oglądaj. Trochę ci zabawy pójdzie do góry, może nie? Maluchu. Aha, wolisz tutaj. Wygodniej, nie? E, tak. Niech będą kawalerza, kawalarzami. Dobra, a ty, dobra, higiena, wykąpiesz jeszcze, rozpieszaj na kanapie, nie wygłoś kazanie, najpierw tak jest i wykąp. No a ty, moja kochana maleńka, korzystaj sobie. Trzeci poziom umiejętności komunikacji. Super, mega się z tego powodu cieszę. Aha, padła dziewczynka, padła. No, jeszcze wykąpciać byś powinna. Żeś powinna wykąpciać pieska. Wykąpiesz pieska? Piesek brudny. Brudny piesek. No. Walczy, Bobo. Walczy, dzidzioś. To sobie to weź.
Iu. Fajnie. Fajnie, fajnie. Może się nauczy, nie? No, uczy się na pewno. Powolutku do przodu, prawda? Prawda. No, ale myślę, że takim akcentem właśnie w łazience <laughs> zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, będzie mi niezmiernie miło. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!
Living life every day.